Chciałem przede wszystkim podsumować swoje dwa lata członkostwa w Radzie Nadzorczej, e, ukoronowanego byciem przewodniczącym tej Rady Nadzorczej. E, wyrazić szacunek i podziękowanie dla wszystkich członków Rady Nadzorczej za wzorcową współpracę. Członkowie, jak Państwo wiecie, wywodzą się z różnych środowisk. Mamy także przedstawicieli pracowników, ale zawsze udawało nam się znaleźć w Radzie Nadzorczej najbardziej rozsądne rozwiązania dla spółki. Również chciałem podziękować zarządowi za współpracę, natomiast podsumować swoją pracę mogę w ten sposób, że była to wielka przygoda. Jest to wielka przyjemność służyć takiej organizacji jak K G H M Polska Miedź S A, ponieważ jest to jedna z najważniejszych polskich spółek, która bardzo dużo uczy i e, mam przekonanie, że odchodzę z podniesioną głową, e, dobrze służąc, spół-, dobrze służyłem spółce oraz e, interesowi publicznemu i także całemu regionowi. No, na tym polegają też spółki Skarbu Państwa, że decyzje podejmują akcjonariusze, w tym akcjonariusz, który może nie jest większościowy, ale jest głównym akcjonariuszem, Skarb Państwa, i Skarb Państwa ma do tego prawo, żeby takie decyzje podejmować. E, oczywiście zawsze można zastanawiać się, skoro nasza kadencja ostatecznie miała dobiec końca w czerwcu, czy ta decyzja była potrzebna, ale szanuję decyzję e, wiodącego akcjonariusza w tym zakresie. Proszę Państwa, warto pamiętać, że kapitalizacja spółki w ciągu naszej kadencji, naszego działania dwuletniego, e, została potrojona. Wynosiła ponad, lekko ponad dwadzieścia miliardów. W tej chwili giełdowa kapitalizacja to jest sześćdziesiąt jeden miliardów. Spółka jest naprawdę dobrze zarządzana i ma bardzo dobre wyniki, z czego też jestem dumny, ponieważ mam swój wkład w ten wynik.
My określamy to bardzo, bardzo, bardzo źle, ze względu na to, że uważamy, że ten tamten rok był bardzo, bardzo zły i w naszej ocenie ekonomicznie firma stoi no, przed dużym problemem. Zmiana dzisiaj w Radzie Nadzorczej przez Skarb Państwa jest pozorowana i dla mnie trzeba było najpierw zakończyć rok dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli zwyczajne walne powinno być w czerwcu, ocenić całość spółki, całość, całość Rady. I to uważamy jako początek chyba dalszych przemian w K G H M-ie, co jest niepotrzebne, bo uważamy, że spokój społeczny dzisiaj jest i dla nas ta zmiana jest naprawdę bardzo źle odbierana. Zmiana przede wszystkim właściciela, tak, czyli Skarbu Państwa, czyli patrzymy się na ministra, doprowadza do tego, że wymienia członków Rady Nadzorczej, czyli wsadza swoich, a co za tym idzie, historycznie znamy wszyscy, co się będzie dalej działo. Uważamy, że będą zmiany w zarządzie. Popatrzymy się na to, no, zadłużenie rośnie, tak? Eee, Podatek no niestety nie zrobił nic pozytywnego w sensie takim, że nagle nam spłyną duże pieniądze. My musimy wiedzieć, że koszta energii nam rosną, koszta wody, koszta ga-, gazu, tak? My płacimy rocznie ponad miliard czterysta milionów złotych. Więc jak popatrzymy się na ulgę, którą nam zrobiono w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, to my z tego tytułu tak naprawdę zamiast pięćset osiemdziesiąt będziemy mieli tylko dwieście pięćdziesiąt milionów.
Także nie do końca jest tak, że to nam bardzo pomoże, a zadłużenie nam rośnie.
Czy dla mnie jest to czarny dzień K G H M-u, w związku z tym, że te zmiany dokonane w takim momencie i w tak trudnej sytuacji polskiej miedzi świadczy o tym, że Skarb Państwa nie liczy się z sytuacją gospodarczą spółki, liczy się tylko polityka i sprząta się ludzi, którzy weszli, wdrożyli się po to, żeby dokonać zmiany w zarządzie. No jak widać, zmieniają się ministrowie, oni potrzebują też mieć swoich ludzi. Nikt się nie przejmuje gospodarką, tylko interesami politycznymi. Myślę, że to są bardziej tygodnie niż miesiące.
Zmiana zarządu prezesa?
Ja myślę, że dotyczy to na pewno prezesa i niektórych członków zarządu. Tak jak powiedziałem, to jest czarny dzień dla spółki. W związku z tym myślę, że to jest jednoznaczne, że to zmiany wynikają tylko z interesów politycznych, a nie gospodarczych zmian. W związku z tym, że oni się nigdy nie przejmowali tym, co się dzieje w spółkach, w których mają udziały. Dla nich się interes, dla nich jest ważny tylko interes ludzi, których oni uważają za swoich, a nie to, co się będzie działo w spółce. A to już myślę, że wynika to z tego, że się zmieniły władze, które zarządzają tam u góry w Warszawie, czy politycy, i oni muszą mieć swoich ludzi. To jest tragedia dla spółek Skarbu Państwa. Ja uważam, że jest trudna sytuacja i w związku z tym potrzebni są ludzie, którzy po pierwsze są z tej firmy, po drugie rozumią tą firmę, a nie ludzie, którzy przyjdą z zewnątrz, przyprowadzą swoją świtę i będziemy mieli dalej zabawę w ciuciu babkę.